Cześć kochani, przyszła do mnie właśnie męska wersja pudełka BeGlossy. Jej numer to trzynaście. Jeżeli by ktoś chciał, to mamy tutaj kod rabatowy na oryginalne włoskie kosmetyki. Trzeba wejść na stronę saluti kropka p l i wpisać kod rabatowy BeGlossy piętnaście. Dostaniemy wtedy minus piętnaście procent zniżki. Po wpisaniu kodu przy zamawianiu tego pudełka można było otrzymać perfumy męskie Medicine. One już są przez nas sprawdzone, bardzo ładnie pachną i warte są siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także już jesteśmy na plusie, bo całe pudełko kosztowało mnie pięćdziesiąt dziewięć złotych. Mamy tutaj taki fajny prezencik, bo w ulotce tego nie ma. Są to rękawice, taka maseczka w rękawicach. Trzeba ją podtrzymać dwadzieścia minut na rękach i ponoć już da to jakiś efekt. Tu mamy ulotkę dołączoną. Można chyba było dostać maseczkę do stóp i maseczkę do rąk. W moim pudełku jest maseczka do rąk. Wystarczy tylko dwadzieścia minut, a dłonie stają się odświeżone, gładkie i miękkie. Efekt złuszczający, nawilżający skórę, zmiękczający, peelingujący martwy naskórek. No, także fajna sprawa. Nie wiem, ile to kosztuje, bo nie jest napisane. Jest też wersja damska. Kto wie, może otrzymamy coś w damskim pudełku pod koniec czerwca. Dobra, to to by był drugi produkt. I potem mamy antyperspirant od Nivei. Zaraz sobie sprawdzimy, ile on kosztuje. Prawie trzynaście złotych. Rzecz bardzo przydatna. Potem mamy mm, peelingujący żel do twarzy z lukrecją dla mężczyzn Power Glow od Himalaya. Jest to produkt pełnowymiarowy i ten skład nie jest najlepszy, ale można używać. Już wcześniej sobie przejrzałam. Zresztą sami zobaczcie. Na drugim miejscu Ammonium Lauryl Sulfate. Na pewno jakieś pochodne S L S-ów. Także już to jest podejrzane, no ale nie najgorsze. <laughs> To by był trzeci produkt. Potem mamy z Nivei balsam do skóry i krótkiej brody Sensitive. Produkt pełnowymiarowy, bez alkoholu jest napisane. A kosztuje on trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli bardzo mm, fajna sumka. Myślę, że to akurat będzie przydatne i mojemu się spodoba. Potem, co my tu mamy? Maska oczyszczająca z węglem Carbon Care od firmy A A. No i ja raczej do A A zaufanie mam. Jest to pełnowymiarowy produkt. Kosztuje on szesnaście złotych i dwadzieścia trzy grosze. Jest tu może gdzieś skład. Zobaczcie sobie skład. Nic takiego strasznego tutaj nie ma. Także spokojnie można to używać. Potem mamy dwa produkty od Tołpy. Są to wersje travel size i kosztują, tylko tak, co to jest? Żel do mycia twarzy z zarostem i brodą. I ten żel kosztuje prawie osiem złotych bez grosza. Ja już sprawdziłam sobie wcześniej składy tutaj i one są dość względne, mają dużo tam naturalnych składników. Także na plus to jest balsam żel do twarzy z zarostem. Dużo w tym pudełku jest takich rzeczy do twarzy. Już kilka razy pojawiały się balsamy i żele do twarzy, a jeszcze się pojawią. Ten balsam kosztuje prawie dziesięć złotych bez grosza. Jak już mówiłam, te składy są dość fajne. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest to spieniacz. No ale jeszcze jest względnie. No. I następne dwa produkty, słuchajcie, to ja Wam powiem, że nie wiem skąd oni to wytrzaśli. Jest to firma Malizia.
I są to jakieś miniatury. Powiem Wam, że w przeliczeniu one wychodzą po około dwa złote. Te miniatury. Nieznana mi firma. Zobaczcie sobie sami. Za trzysta mililitrów pianka do golenia kosztowałaby osiem pięćdziesiąt. A żel pod prysznic dwa w jednym, żel i szampon, za dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztowałby siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. Czyli bardzo tanie są te kosmetyki. No ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Jest tu w opisie, że zawierają aloes, czyli ma nawilżyć i uniknąć podrażnień, ale jak zajrzałam sobie na składy, to zobaczcie sami. No, to jest ten szampon i żel w jednym. I już na drugim miejscu jest sodium lauryl sulfate, czyli S L S. Potem mamy jeszcze gorszy S L S, bo jest disodium lauryl sulfosulfonate. No a dalej też nie ma nic dobrego. Potem gdzieś tam mm, na piątym, szóstym miejscu jest aloes i jest tu coś jeszcze dobrego? No już chyba nic. I ten aloes tutaj w niczym nie pomoże, jeżeli na samym początku jest taki zły skład. Więc nie polecam, proszę na to uważać. A skład tej pianki do golenia jest jeszcze gorszy. Zobaczcie sami. Gdzie jest ten skład? Nie wiem, czy to będzie widać. No chyba nie złapię tej ostrości. Ale na drugim miejscu tutaj, nie wiem, czy to widzicie, jest trietanolamin, czyli T E A. I tak jak, tak jak już wcześniej mówiłam, T E A, M E A, D E A są kancerogenne, czyli pomagają w, w powstawaniu raka. Mogą wystąpić po nich alergie, podrażnienia, no a u kobiet działają poronnie. Także naprawdę ten skład jest tragiczny. Nie wiem, skąd oni to wzięli, ale już widzę właśnie niby z tych oryginalnych włoskich kosmetyków, do których dali nam rabat. Także jeżeli chcecie coś kupować na tej stronie saluti kropka p l, to sprawdźcie sobie składy, żeby się nie wkopać.
Mamy tutaj jeszcze dwie próbki od Aloesowe. Bardzo fajna firma. Mamy tutaj kremy na dzień i na noc. No i tak wygląda męskie pudełko. Na dziś to tyle. Pa, pa!